Orędzie Maryi przekazane do Luz de Maria de Bonilla 5 listopada 2024 roku. Najukochańsze dzieci mego niepokalanego serca, przyjmijcie moje matczyne błogosławieństwo. Ochraniam was pod moim matczynym płaszczem, który jest tarczą, schronieniem, przeszkodą dla zła, światłem na drodze, pokarmem i wodą dla moich dzieci. Wezwałam was, wzywam wszystkich, by przyszli i podali mi dłoń, żebym mogła poprowadzić ich ku jedynej drodze zbawienia, którą jest wypełnianie tego, co mój boski Syn bardzo jasno wskazał w Piśmie Świętym. Dlatego wzywam was, żebyście należeli bardziej do mego boskiego Syna niż do świata. Widzę w was pozbawioną miary duchową lekkomyślność, arogancję i wyśmiewanie się z tego, co widzicie, że dzieje się na ziemi z powodu postępowania człowieka, który gardzi moim boskim Synem i okazuje mu nieposłuszeństwo. Jest tak wiele arogancji w sercach moich dzieci, tyle duchowej oschłości, ponieważ nie umieją kochać ani dawać siebie bliźniemu. Widzę tak wiele domów, w których nie ma ciepła, nie ma miłości ojca i matki, w których dzieci nauczyły się być egoistami i zajmować się wyłącznie zaspokajaniem własnych żądz, nie patrząc na to, kto jest obok. To jest pozbawiona miary pobłażliwość ludzkiego ego, które pozbyło się uczuć, przykazań Bożego prawa i wszelkiego postępowania zrodzonego z miłości w moich dzieciach. Wzywam was do pozwolenia sobie na miłość. Wzywam was do obudzenia w sobie serca z ciała.
Wzywam was do bycia istotami ludzkimi, a nie tworami światowości, pozbawionymi umiaru tworami ludzkiego ego, narzucającego się i aroganckiego, nasyconego wyniosłością. Dzieci moje, jest pilne dla was być bardziej na sposób mego boskiego Syna, żeby stawić czoła temu, co czeka ludzkość, a nade wszystko, żebyście pozwolili sobie być wspomaganymi przez moich aniołów, waszych obrońców w drodze. Tak wiele zniszczenia czeka ludzkość, całą ziemię, że ludzie sobie tego nawet nie wyobrażają. Niczym monstrualne zaprzeczenie dobra. Huragan nazwany przez ludzi Rafael, widmo zła, przybył, by niszczyć, a nie leczyć. Ten huragan wywoła zniszczenia i choroby na całej ziemi. Umiłowane dzieci, ziemia zostanie nasycona falami elektromagnetycznymi, co sprawi, że żywioły zaczną się nieoczekiwanie zachowywać w sposób ekstremalny i niezwykły. Módlcie się. Dzieci moje, módlcie się. Zło ostrzega człowieka, który jest obecny na ziemi. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Ekstremalny klimat w Ameryce Południowej ujawnia się z dużą siłą. Patrzcie w górę. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za Brazylię. Nadciąga ogień. Módlcie się za Argentynę. Cierpi z powodu sił przyrody. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Dzieci, módlcie się za Puerto Rico. Dzieci, módlcie się za Puerto Rico, przygotujcie się. Módlcie się, dzieci, módlcie się za Kubę. Cierpi z powodu huraganu. Módlcie się za swoich braci z Kuby, nie zapominajcie o tym.
Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Siła natury znów dociera do Europy. Módlcie się za Hiszpanię. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się z wielką siłą za Stany Zjednoczone. Módlcie się mocno. Najukochańsze dzieci, będziecie bardziej uciskani przy okazji nowych i nieznanych chorób, które pojawią się na świecie. Z powodu choroby znów będziecie uciskani. Dzieci moje, choroba czyni was posłusznymi. Wzywam was do zaprzestania podróży w tym czasie. Bądźcie posłuszne, dzieci, bądźcie posłuszne, chyba że powracacie do swych domów. Dzieci moje, bądźcie posłuszne mi, waszej matce. Bądźcie posłuszne, nie gardźcie moimi wezwaniami. Nie chcę was straszyć, ale was przestrzegam po to, żebyście się duchowo zmienili i powzięli niezbędne środki w obliczu tego wszystkiego, co nadciąga. Dzieci, bądźcie posłuszne moim wezwaniom. Dzieci, bądźcie posłuszne, nie gardźcie moimi wezwaniami. Dzieci, przypominajcie sobie sekwencję plag egipskich ze Starego Testamentu, które nie będąc tymi samymi, nadciągają na ludzkość w zaskakującym uporządkowaniu. Wiele z moich dzieci, które nie wierzą, będzie żałować. Nie obarczajcie mego boskiego Syna winą za to, co się dzieje. Nie obarczajcie go winą. To grzech człowieka na nowo spada na ziemię. Przygotujcie się. Bądźcie wierni memu boskiemu Synowi. Podajcie mu dłoń, dzieci, nie zapominając o pomocy archaniołów. Przygotujcie się, dzieci. Kocham was mym niepokalanym sercem. Pragnę was ocalić i zaprowadzić do mego boskiego Syna. Bądźcie posłuszni, nie gardźcie moimi wezwaniami, na które pozwala Przenajświętsza Trójca. Kocham was, dzieci, błogosławię was, wasza Najświętsza Matka.